Ludzie mnie często pytają w komentarzach na Facebooku czy Instagramie, dlaczego ja cały czas atakuję Kościół. Dlaczego piszę coś przeciwko Jezusowi, skoro w Niego nie wierzę? No jak można atakować kogoś, w kogo się nie wierzy, kto nie istnieje? No więc powiem wam, jak ja o tym myślę. Otóż wydaje mi się, że każdy mój wpis, w którym podaję informacje, rzetelne informacje na temat Kościoła, historii Kościoła, historii Jezusa i tak dalej, to jest takie koło ratunkowe, które wysyłam komuś, kto jest uwikłany w tą religię. To jest taki sygnał, że istnieją ludzie uśmiechnięci, szczęśliwi, zadowoleni, którzy funkcjonują z dala od tej sekty, od sekty katolickiej. Szczególnie moim zdaniem jest to ważne w kraju, w którym bardzo wiele ludzi mieszka całkowicie otoczona klakierami Pana Boga. Robię to dlatego, że każdy wyzwolony Polak jest dla mnie wielką radością i nadzieją na to, że ten kraj wyzwoli się z lęków, irracjonalnego poczucia winy, tej ciemnoty, którą religia w gruncie rzeczy jest, i uwierzy w to, że wartością są prawa człowieka, że wartością jest demokracja, że warto się uczyć, że ważna jest edukacja i że tylko w ten sposób można zapewnić sobie rzeczywiste szczęście i sens życia na ziemi, że można się wyzwolić z tej ciągle nienasyconej postaci, która ciągle żąda miłości, jaką jest Jezus, i tą miłość przesunąć na planetę, innych ludzi i samego siebie. Tego wam życzę. Skąd ateiści biorą moralność? To pytanie często pada ze strony osób religijnych, które wierzą, że moralność pochodzi od Boga i z Biblii. To jednak nie jest prawda. Zjawisko moralności występuje we wszystkich ludzkich społecznościach. Można je więc uznać za cechę gatunkową. Biolodzy twierdzą, że wszystkie zwierzęta społeczne, od mrówek po słonie, zmodyfikowały swoje zachowania w taki sposób, by ograniczać indywidualny egoizm. To poprawia sprawność ewolucyjną całej grupy. Ewolucja wytworzyła moralność w procesie doboru naturalnego. Ateiści są członkami swoich społeczności, a więc uznają za dobre te zachowania, które służą dobru całej społeczności. Badania pokazują, że społeczeństwa zlaicyzowane są też i najbardziej moralne. Ateiści nie są skorzy do przemocy na tle religijnym. Można przedstawić dowody, że to osoby religijne dopuszczały się i dopuszczają najbardziej niemoralnych zachowań. Pedofilia w kościele jest tego tylko jednym z przykładów. Czy religia w szkołach wprowadza segregację uczniów ze względu na światopogląd?
Najprościej mówiąc, tak, gdyż uczniowie dzieleni są na dwie grupy i mają inny dostęp do oferty edukacyjnej. Podczas gdy jedne dzieci idą na religię, inne siedzą na korytarzu. Można sobie wyobrazić, jakim stresem dla młodego człowieka jest fakt, że jako jedyny w czymś nie uczestniczy. W dużych szkołach miejskich to może nie być problem, ale w mniejszych szkołach na wsi owa dyskryminacja może działać w dwie strony. Jeszcze kilkanaście lat temu wytykane palcami były dzieci, które nie uczestniczyły w religii. Ale wraz z szybką laicyzacją polskiego społeczeństwa za chwilę może być odwrotnie. To dzieci chodzące na religię mogą wzbudzać drwiny. Powstaje pytanie, dlaczego tak ma być? Dlaczego godzimy się, by polska szkoła była polem walki ideologicznej i tożsamościowej? Wśród dorosłych ta walka przyjmuje brutalne formy. Czy musimy w nią wciągać dzieci? W artykule 30 Konstytucja RP gwarantuje nam wolność sumienia i religii. Wolność religii obejmuje wolność wyznawania lub przyjmowania religii według własnego wyboru. Czy ten wybór mają dzieci? Nie wiem jak ty, ale ja jako dziecko byłem robiony w bambuko. <laughs> Przez całą rzeszę kłamczuszków w czarnych sutannach i ich sojuszników, wciskających mi bujdy religijne po całości. Zaczęło się od anioła stróża, który miał niby mnie pilnować w nocy i chronić od zła. Jakiego zła? Pytałem <laughs> babci, a ona na to, że od wszelkiego. Rezultat był taki, że wciągałem nóżki pod kołdrę, żeby mnie zły nie ucapił. Następnie te bójdy zaczęły się nawarstwiać. Bujano mi o aniołach, diabłach, opętaniu, niebie, piekle, czyśćcu, życiu wiecznym, karze za grzechy, no i oczywiście o konieczności chodzenia do kościołka, bo się Bozia obrazi. Dopiero po latach zrozumiałem, jak paranoiczne i niepotrzebne były te bójdy, a gdy urodziły się moje własne dzieci, odkryłem, że można je wychowywać bez tych bójd. Odkryłem, że nie ma żadnego powodu, by dzieciom ściemniać o demonach i straszyć je piekłem. Że bez tego mogą wyrosnąć na szczęśliwe osoby, wolne od poczucia winy wobec jakiegoś ojca w niebie. Dlatego napisałem tę książkę. Imperium Bujdy. Pierwszą z serii o kłamczuszku w czarnej sutannie i mądrych dzieciach. Napisałem ją tak, by można było ją czytać dzieciom na głos i wspólnie się przy tym pośmiać. Jednocześnie odkrywając, skąd się wzięły te wszystkie religijne ściemy, jakimi kłamczuszek karmił nas, gdy byliśmy dziećmi. Mam nadzieję, że spędzicie przy tej książce fajne chwile, całą rodziną i znajdziecie ciekawe problemy do dalszej rozmowy, bo rozmawianie z dziećmi to podstawa.
Z najnowszych naszych takich danych tutaj w Bolesławcu wynika, że blisko 45% uczennic i uczniów szkół średnich nie chodzi na religię. Dla kogo więc ta książka?
<clears throat> Nie wiem, czy pamiętasz, jak religia wchodziła do szkół, to był rok 90. Wtedy na religię zapisało się prawie 90 kilka procent uczniów, prawie wszyscy chodzili na religię. Czyli coś w ciągu ostatnich 30 lat się stało takiego, że dzieci przestają chcieć chodzić na religię. <clears throat> Ja uważam, że to jest jakby ruch pozytywny, gdyż wydaje mi się, że świadczy o tym, że ludzie po prostu zaczynają jakby myśleć, dostrzegać, że indoktrynacja religijna to jest no niekoniecznie to, czego oni oczekują od szkoły, prawda? Świeckiej szkoły. W szkołach nie uczy się religii albo o religii, prawda? Uczy się jakby pewnego wyznania religijnego, uczy się, jak być katolikiem. To jest pomylone. Na szczęście cały czas wydaje mi się, że żyjemy w państwie świeckim, gdzie konstytucja określa rozdział Kościoła i państwa. Ja czuję się obywatelem państwa jednak i wydaje mi się, że jako obywatel mogę proponować w przestrzeni publicznej, społecznej pewne tematy czy pewne rozmowy do dyskusji bez cenzury ze strony Kościoła. Wszystko, co się do tej pory dowiedzieliście, jest nieprawdą. To są takie tytuły chwytliwe, ale w przypadku Kościoła katolickiego i sposobu, w jaki ja zostałem nauczony religii i tego, co mi przekazano na ten temat, to jest jak najbardziej <laughs> słuszne stwierdzenie. Wszystko, czego się dowiedzieliśmy, wszystko, co nam mówią, jest nieprawdą. Po prostu. I ja się uważam za człowieka uczciwego, uczciwego też intelektualnie. I w momencie, kiedy zacząłem odkrywać te kłamstwa, mówię kłamstwa, dlatego że są to z premedytacją powtarzane nieprawdy, które mają czemuś służyć. Więc jest tutaj jakby intencja mówienia nieprawdy, czyli po prostu jest to kłamanie. To kłamanie ma czemuś służyć, ja się na to kłamanie nie zgadzam. Jak zacząłem je rozszyfrowywać, no to okazało się, że właściwie wszystko, co wiemy na ten temat, począwszy od tego, czy Jezus w ogóle istniał, czy była święta rodzina, kto napisał o urodzeniu Jezusa, kto napisał Ewangelię w ogóle, prawda? Jak powstał Kościół. Ta historia o tym, że to idzie wszystko od Jezusa w niezmieniony sposób, że jest taka nauka czerpana przez kolejne pokolenia, prawda, i przeniesiona aż do dzisiaj, no niezmienna, to jest bzdura, to jest nieprawda. Właściwie wszystko, co na ten temat wiemy, jest nieprawdą i w związku z tym ja uznałem, że na tą nieprawdę nie mogę się dłużej godzić. A czemu? Dlatego, że Kościół po prostu coraz bardziej nachalnie ingeruje w życie społeczne w Polsce. Warto więc w takim razie wytknąć mu to, skąd i z czego pochodzi.
Słuchaj, a twoim zdaniem czego najczęściej nie mówi się na lekcjach religii, a powinno się mówić?
To jest dobre pytanie. Ja myślę, że przede wszystkim nie mówi się o tym, że religia jest pewną koncepcją kulturową, pewnym zjawiskiem kulturowym, że jest wytworem kultury. Oczywiście religia jakby towarzyszyła ludzkości od zarania, ale są to różne religie. Nie mówi się o tym, że monoteizm niekoniecznie jest najwyższym stopniem wtajemniczenia religijności, że politeizm, czyli tak zwane pogaństwo, jest równie cenne, ma bardzo ciekawe rzeczy do opowiedzenia, a zostało na przykład właśnie przez religie monoteistyczne wyparte czy unicestwione. Nie mówi się o tym, że Bóg jest pewnego rodzaju koncepcją, prawda? Przekazuje się pewne takie wierzenia czy twory religijne w taki sposób, jakby to były prawdy na temat rzeczywistości, a nie wytwory literackie. Literackie, czyli wyobraźni, kultury, opowieści, mitu. Trzeba się wyzwolić, gdyż to jest decyzja etyczna, nie tylko racjonalna.